Drugie tiery. Drugie tiery. Pojawił się filmik o mapie. To Stalowego Łowcy chyba. Wow! Mordo! O kurna, już się troszeczkę martwię. To jest nowa mapa do Stalowego Łowcy. Ej, wygląda troszeczkę tak, wiecie, mrocznie. A to takie trochę dziwne, to, to takie. Kurna, taka... Ej, co wam to przypomina? Dla mnie to się kojarzy trochę z Alaską, taką trochę. Niby takie góry. Niby zielone trochę. Był ktoś z was kiedyś na Alasce? To może wie, czy tam takie coś. Biszkopcik był chyba. To może on by powiedział. Biszkopt jesteś? Nie ma. Biszkopt chyba był na Alasce. O śledzie! <laughs> Co to? A trochę takie, trochę też Rosja. Też może gdzieś tam w Rosji tak być. Cholera wie, ja się nie znam. Nie byłem nigdy tak na zadupiu takim. No trochę może Rosja, trochę taka Alaska. Kurna, jakieś dźwięki tam są. Ej, ja się boję. Ej, wy słyszycie te dźwięki czy nie? Norwegia? Czuję się jak jakiś misji, jak... Podobne do Podlasia. <laughs> Po nordycku by się nazwał. W Norwegii takie rzeczy to chyba niekoniecznie aż taki... Takie góry? W Norwegii, tak? Myślisz? Takie wysokie? To wygląda bardzo potężnie. Bitwa Kranwagnem Konstanty dobrze. Wygląda to, jakbyśmy byli gdzieś, kurde, Daleko, daleko gdzieś w Rosji albo jakaś taka laska. Jeszcze bu burza jest, kurna. Ej, bo ta mapa jest przerażająca, co nie? Nie jest taka... Ty, jak to moje Podlasie. Nie jest taka przyjemna, tylko taka... O! Hmm. Przyjemnie.
Wróciłem.
O, trzydzieści sekund ja mam czołg niegotowy. Nice.